Dzień dobry, Chrystus zmartwychwstał. Kolejny dzień, kolejna nieprzyzwoita godzina, kiedy nagrywam tego live'a. Nagrywam, puszczam go do sieci. Um, bardzo się cieszę, bo już staje się to powoli też naszą tradycją, to poranne spotkanie. Niektórzy pytają, dlaczego kiedy się witam rano, to pomimo tego, że nie jest to okres wielkanocny, mówię Chrystus zmartwychwstał. Z dwóch powodów to robię, szybko wyjaśniam. Po pierwsze dlatego, że w, w całym Piśmie Świętym, czy w całej Dobrej Nowinie, ta nowina jest najważniejsza i ona nie, nie dotyczy tylko Wielkanocy, ale całego naszego życia. To jest to, że Chrystus zmartwychwstał i to jest nasze chrześcijańskie powitanie, pozdrowienie, które przypomina nam fakt, który zmienił wszystko. To, że Chrystus zmartwychwstał. Nie będzie to katecheza o zmartwychwstaniu dzisiaj w żaden sposób. I to jest pierwszy powód. Drugi powód jest taki, że my jako wspólnota, wspólnota, w której jestem, jestem członkiem, czyli Koinonia Jan Chrzciciel, przyjęła to zawołanie jako swoje pozdrowienie. Ale ono nie jest przywiązane do naszej wspólnoty, ono jest uniwersalne. Także dlatego rano, kiedy się witamy, mówię Chrystus zmartwychwstał, bo zmartwychwstał dla ciebie, zmartwychwstał dla twojego życia. Przechodzimy do słowa. Dzisiaj idziemy dalej. Ci, którzy są po raz pierwszy, myślę, szybko się zorientują, o co tutaj, o co tutaj chodzi. Po prostu każdego dnia spotykamy się z kolejnym wersetem albo jakimś zdaniem z Ewangelii, w tej chwili z Ewangelii według świętego Łukasza. Idziemy po prostu krok, krok za krokiem i patrzymy, co Bóg mówi do nas dzisiaj przez to słowo. A dzisiejszy fragment to jest Ewangelia według świętego Łukasza, pierwszy rozdział, wersety ósmy do dziesiątego. Przeczytam ten fragment. Kiedy Zachariasz według kolejności swojej zmiany spełniał przed Bogiem czynności kapłańskie i zgodnie ze zwyczajem kapłańskim otrzymał przez losowanie przywilej wejścia do przybytku pańskiego dla spalenia kadzidła, w czasie tego okadzania cała reszta ludu modliła się na zewnątrz, pokazał mu się anioł pański, stanąwszy po prawej stronie kadzidlanego ołtarza. Hmm. Napisałem dziesiąty, a skończyłem na jedenastym. Już szybko poprawiam, bo rzeczywiście jest to, yy, są to wersety od ósmego do jedenastego. Już jest poprawione. Tutaj ważny jest ten cały, cały kontekst.
Tak jak napisałem w opisie tego naszego dzisiejszego spotkania, tej naszej dzisiejszej kanapki, popatrzymy na to, bo to słowo daje odpowiedź na pytanie, kiedy i jak spotkać Boga osobiście. Trzy rzeczy, trzy takie myśli, z którymi chcę cię dzisiaj zostawić, ponieważ nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, nie mam przygotowanej notatki, więc powiedziałem trzy rzeczy, a teraz się sam boję, czy będę o tych trzech rzeczach pamiętał. Um, Okej. Po pierwsze, um, kiedy mówię o spotkaniu z Bogiem, to mam na myśli takie szczególne, osobiste doświadczenie. Nie każde spotkanie, bo to w, oczywiście odbywa się i w czasie modlitwy, i w, w czasie Eucharystii, i w wielu innych okolicznościach, ale mówię o takim osobistym, wewnętrznym doświadczeniu serca, takim, że wiesz, tak, tu był Bóg. Nie? Bo to jest doświadczenie, o którym dzisiaj czytamy w księdze, w, księdze, w Ewangelii Łukasza i w doświadczeniu, o doświadczeniu Zachariasza, który w świątyni spotkał anioła, wysłannika Boga. Więc takie trzy myśli, z którymi chcę cię dzisiaj zostawić z tym słowem. W jaki sposób, gdzie, jak spotkać Boga. Zachariasz spotkał Boga w świątyni i to mogłoby sugerować nam, że aha, okej, czyli żeby spotkać Boga, idę do kościoła. I ja jeszcze pamiętam z okresu mojego dzieciństwa, tak byłem uczony dosłownie, nie? Że Bóg mieszka w tabernakulum, Bóg mieszka w świątyni, w kościele, więc jak chcę spotkać Boga, idę do kościoła. No to była taka motywacja, motywacja dla dzieci na katechezie w, w szkole podstawowej. Ja jeszcze chodziłem do salki, to jeszcze nie były czasy, kiedy była katecheza w, w szkole, żeby dzieci chodziły w niedzielę do kościoła, bo wtedy spotkają Boga. Więc to jest pierwsze skojarzenie, które jeszcze we, we mnie się pojawia. Ale tu bardziej chodzi o to, że Zachariasz spotyka Boga, kiedy spełnia swoje czynności kapłańskie. Okay? A kiedy ty, a kiedy ja, kiedy my spełniamy czynności kapłańskie? Czynności kapłańskie spełniasz w czasie modlitwy. I to jest pierwsza, e, pierwsza rzecz, pierwsza okoliczność, a, która przygotowuje ciebie na takie spotkanie z Bogiem. Wierna, codzienna modlitwa, spełnianie twoich obowiązków kapłańskich. Dlatego, że jeżeli chcesz przeżyć pewne doświadczenie prawdziwe doświadczenie mistyczne, to musisz mieć również zdolność odróżnienia go od fałszywej mistyki albo od takiej sytuacji czysto emocjonalnej, która wydaje się być duchowością, a wcale nią nie jest. Po prostu hormony, po prostu emocje, po prostu przeczytałeś dobrą książkę, byłeś na uwielbieniu wczoraj, pojechałeś na spotkanie z Marcinem Zielińskim i tak dalej, i tak dalej. I następnego dnia masz poczucie, że właśnie przeżywasz takie doświadczenie. Może tak, ale prawdopodobnie nie. To jeszcze działają, działają emocje. Nieważne, czy to, czy to prawda, czy nie. Ważne jest to, żebyś miał, żebyś miała e, możliwość mm, odróżnienia tego doświadczenia, które jest prawdziwe, od tego, które jest fałszywe. A jeżeli się nie modlisz, jeżeli nie masz codziennej relacji e, z Bogiem, to nie masz możliwości, żeby jedno od drugiego odróżnić. To jest pierwsza, pierwsza myśl. Druga myśl jest taka. Zachariasz spełniał przed Bogiem swoje obowiązki. Według kolejności swojej zmiany spełniał przed Bogiem czynności. To znaczy, że Zachariasz wypełniał, spełniał swoje obowiązki wynikające ze swojego stanu. No mówiąc krótko, był w pracy. Okay. I to jest kolejny trop, kolejne światło, które z tego słowa oświetla naszą, naszą drogę, drogę naszego życia. Bo jeśli naprawdę chcesz przeżyć takie doświadczenie i chcesz wiedzieć, że, i chcesz wiedzieć, że ono jest prawdziwe, to po pierwsze módl się, ale po drugie bądź wierny swoim obowiązkom. Hmm? Bo w tej wierności kształtuje się twoje pokorne serce. Serce pyszne Boga nie spotka. Serce pokorne ma szansę na spotkanie z Bogiem. A serce pokorne kształtuje się w codzienności, w, w codziennej pracy, w twojej nauce, w twoim, w twojej trosce o twoje dziecko, w twojej trosce o twojego małżonka, w twojej trosce o twoich rodziców, w twojej trosce o twoich najbliższych przyjaciół i tak dalej, i tak dalej. W dobrym spełnianiu twojej pracy, w, w dobrym wykonywaniu twojej pracy, w tych wszystkich, w tych wszystkich rzeczach. I to jest, i to jest ta, ta, ta druga, ta druga myśl. I trzecia jest taka, że o, przepraszam, się zawiesiłem. I trzecia jest taka, Że to Bóg, to Bóg decyduje o czasie i miejscu. Ok? To Bóg jest Bogiem. Ty nosisz w sercu tęsknotę za mocnym, osobistym doświadczeniem Boga, ale to On decyduje o tym, kiedy i jak do tego spotkania dojdzie. Zachariasz spotkał anioła w świątyni. Ale gdzie ty go spotkasz? Kiedy? Nie zależy to od ciebie. Ok? Od ciebie zależą te, te dwie pierwsze rzeczy. Wierność modlitwie i wierność codzienności, a Bóg decyduje o tym trzecim. I to trzecie, to, to bardzo ważne, nie jest dowodem na to, że Bóg cię kocha. Czyli to, że ty nie spotykasz Boga w taki bardzo osobisty sposób, nie jest, nie jest dowodem na to, że Bóg cię nie kocha, że Bóg się o ciebie nie troszczy. Hmm? Dlatego, że Bóg się codziennie o ciebie troszczy i kiedy będziesz się modlić i, i czytać Słowo Boże, to będziesz tego doświadczać. Okay? Więc co robić pomiędzy tym, co robić pomiędzy tym dniem dzisiejszym, a tym dniem, w którym ukaże ci się anioł, w którym Bóg pojawi się bardzo osobiście w, w twoim życiu? Otóż to, co musisz robić, to zachować wierność i karmić się Słowem Bożym. Bo jak widzisz, kiedy czytamy to słowo, a doszliśmy w trzecim spotkaniu raptem do ósmego, ósmego wersetu pierwszego rozdziału Ewangelii Łukasza, nasączone jest światłem, nasączone jest życiem, nasączone jest mądrością. Więc kiedy codziennie, i dobrze, że tu jesteś, więc kiedy codziennie e, karmisz się tym, tym, tym słowem, ono wypełnia cię Bożą, e, Bożą obecnością. Okay? Tu jest jeszcze jedna taka myśl w tym, w tym fragmencie, który przeczytałem. W czasie, kiedy Zachariasz e, był przed ołtarzem, był, był w przybytku i tam dokonywał okadzenia, cały lud modlił się na zewnątrz. A ja chcę tu być dobrze zrozumiany. Wielu ludzi jeździ na uwielbienia, na spotkania, jeździ z konferencji na konferencję po to, żeby doświadczyć Boga. I ja jestem za. I ja jestem jak najbardziej za i doskonale pamiętam czasy, w których robiłem to samo. To jest bardzo dobre. I nie chcę, żeby to zabrzmiało jako jakaś kontestacja. Nie, nie jestem przeciwko. Ale jeżeli chcesz naprawdę doświadczyć obecności Bożej, to ona odbywa się w momencie, w którym cała reszta ludu modli się na zewnątrz. To znaczy, kiedy jesteś ty i Bóg. I tej obecności szukaj. I tej relacji szukaj. Te duże spotkania pomogą ci, mam nadzieję, a, ale to nie tam. To w tej twojej osobistej, osobistym spotkaniu, w twojej izdebce, w twoim pokoju, w twojej, jeżeli się modlisz w łazience, jeżeli się modlisz w twojej sypialni, jeżeli się modlisz w specjalnej, nie wiem, w kaplicy może się modlisz, ale jeden na jeden, tak? To jest ten czas osobisty. Duchu Święty, prosimy Cię, abyś Ty teraz to słowo, które czytaliśmy, a nad którym teraz się pochyla, pochylaliśmy, niech ono teraz wejdzie w głąb, niech ono teraz wejdzie do naszych serc i wyda owoc. Niech ono przemienia nasze życie. Duchu Święty, ja Cię proszę, abyś Ty teraz uczynił to słowo słowem bardzo, ale to bardzo żywym w sercu każdego, kto jest dzisiaj na tym spotkaniu. Duchu Święty, ożywiaj nas Twoim słowem, ożywiaj nas, oświecaj, dawaj nam mądrość. Amen. Kochani, dzisiejsze zadanie, Psalm sześćdziesiąty trzeci. Ci, którzy pierwszy raz, to szybko wyjaśniam. Robimy tak, że po tym, po tej, po tej części, kiedy tutaj razem jakby jesteśmy z tym słowem z Ewangelii, przychodzi czas na osobistą modlitwę psalmem. I dzisiejszy psalm, który proponuję, to jest psalm sześćdziesiąty trzeci. I wtedy weź, zrób to tak, że z tego psalmu po przeczytaniu i zrób to teraz. Nie scrolluj dalej Facebooka, nie scrolluj dalej YouTube'a. Zrób to teraz. Weź twoją Biblię. Weź ten psalm sześćdziesiąty trzeci. Przeczytaj go w takim, takiej atmosferze modlitewnej i też bądź wrażliwy na, na impuls twojego serca. Które słowo, który werset, które zdanie z tego psalmu dotknęło ciebie. Dotknęło cię w sposób szczególny. Zatrzymaj się na nim, użyj go jako twojej, twojej modlitwy. Czyli przeczytaj to, to zdanie, przeczytaj te, ten psalm na głos, tak żeby, cię, żeby słyszeć. Nie musisz bardzo głośno czytać, ale usłysz to słowo. I wtedy po pierwsze, dziękuj Bogu za sprawy twojego życia w kontekście tego słowa, które, które przeczytałeś, i uwielbij Boga. I uwielbij Go, oddaj Mu chwałę przez to słowo, przez ten psalm, przez ten werset, przez, przez to, przez to zdanie. Niech to będzie dzisiaj twoja, twoja modlitwa. Życzę Ci bardzo dobrego dnia, błogosławionego i I widzimy się, i widzimy się jutro o tej samej porze, czyli ja o godzinie około drugiej trzydzieści, a na ty o twojej porze.